Siemanko, z tej strony Pira, witam w kolejnym odcinku z Pokemon GO. Miał być <clears throat> Raid Hour, ale jakieś inne rajdy się pojawiły tu na tych gymach, pod które podeszedłem, podszedłem. Nie chce mi się iść dalej, zresztą nie wiem, czy tam błota nawet nie będzie. Jakbym poszedł pod tego dalszego gyma, żeby rajda zrobić, więc będą newsy i coś tam przy okazji połapię. No i pierwszy news to event e, świąteczny. Kurde, mam poksy popadane. Leczyć by pasowało od czasu do czasu, je, ale mi się nie chce. I będzie on od czwartego, to świąteczno-wiosenny ponoć. Od czwartego kwietnia do ósmego kwietnia. Może dlatego tak jest wspomniane, że to nie są święta te bożonarodzeniowe w zimie, tylko te teraz, co są wielkanocne. No, od czwartego kwietnia o dziesiątej do ósmego kwietnia o dwudziestej. Atrakcje będą takie na dziko. Będą pojawiać się między innymi Pikachu z wiankiem, Exeggcute, Marill, Plus, Minun, Buneary, Bunnelby i inne. Debiut Shiny Bunnelby, Chansey z wiankiem na dziko oraz Happiny z wiankiem do wyklucia w jajkach. Będzie można je ewoluować. Do Blissey z wiankiem na głowie, więc nie będzie tak, że jak nieraz bywało, że Pokemony jakieś specjalne nie miały możliwości ewolucji. Ma być możliwość ewolucji. Shadow Exeggcute będzie częściej pojawiał się u członków zespołu R. Z jajka dwukilometrowego wyklujemy Exeggcute, Eevee z wiankiem, Pichu z wiankiem, Togepi, Azurilla, Buneary, Happiny z wiankiem, Munchlaxa, Rufeta oraz Bunnelby. Mega Lopunny zadebiutuje w rajdach, tak jak inne Pokemony tematycznie związane z wiosną. Dodatkowo w sklepie gry znajdziemy przedmioty dla awatara inspirowane Mega Lopunny, ekskluzywne dla eventu naklejki, prezenty dostępne z Pokestopów oraz z otwieranych giftów, zadania z nagrodami w postaci między innymi Azumarilla i Rufelta, Rufleta, Rafleta, kurczę, Rafleta e, się czyta. E, e, Collection Challenge z nagrodami takimi jak Lucky Egg, Mega Lopa, Lapany, Energy oraz Exp. Kurde, bo mi zaraz ucieknie, jak tak będę rzucał. Bonusy: dwa razy cukierki z wykluwanych jajek. Lucky Egg będzie trwał godzinę, jedna druga dystansu dla jajek włożonych do inkubatora w trakcie trwania eventu. No i złapany jakimś cudem. Czyli to jest odnośnie tego eventu. Jeszcze event Prima Aprilisowy. To już będzie jutro. Kurczę, czyli jak to wrzucę, to dopiero będzie. Bo nim to się prześlę. To już będzie trwał ten event, jak to oglądacie. pierwszego kwietnia od dwudziestej czwartej do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Atrakcje: Pokemony skłonne do psot, takie jak Aipom, Croagunk, yy, Parolin będą częściej pojawiać się yy, na dziko. Team Go Rocket będzie miał w swoim składzie Aipoma. Team Go Rocket będzie pojawiał się częściej przy Pokestopach i balonach. Limitowany czasowo zestaw zadań Timed Research będzie dostępny od pierwszego kwietnia o dwudziestej czwartej do ósmego kwietnia o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Jedną z nagród będzie Super Rocket Radar. Już coś słyszałem o jakichś zadaniach Super Rocket Radar, kurczę. Nie wiem, czy to nie czytałem przy zapowiedzi kwietniowych eventów. Może to ten sam w zasadzie. Będę musiał to sprawdzić, czy nie będzie szans na więcej przypadkiem, ale mi się widzi, że pewnie to o ten chodziło. Czas do następnej zmiany e, Pokemona w Go Battle Lidze zostanie skrócony o połowę.
Podczas e, robienia zdjęć pojawi się niespodzianka. Ditto będzie częściej pojawiał się na dziko, oczywiście w postaci mm, innych Pokemonów, takich jak Hoothoot, Spinarak, Hoppip. Mm. A właśnie Hoppipa złapałem. Coś ich dużo tu teraz. I Fong-, Fungarus. E, w trakcie eventu Ditto zyska możliwość zmiany w kolejnego Pokemona oraz zachowają oczywiście po zakończeniu wydarzenia. Jedyn, chyba chodzi o to, że pod postacią jakiegoś Pokemona, którego się, no, pod postacią którego się jeszcze nie pojawiał na dziko, pewnie będzie możliwe do spotkania. Tylko pytanie jakiego. Jednym pytaniem, na które niestety nie mamy odpowiedzi, jest to, w jaki sposób zmiany Timera wpłyną. Aha, na to jest odpowiedź. Mm, bo skrócony timer do kolejnej zmiany Pokemona ma być aktywny od trzydziestego pierwszego marca o trzynastej do piątego kwietnia o dwudziestej trzeciej. Yy, no więc tak, więc to jest wszystko jasne. No i jeszcze tu jakiś news widziałem, dzisiaj się pojawił. Dość niedawno. Sam jeszcze nie patrzyłem, o co to dokładnie chodzi. Eee, Referral program, jak działa w Pokemon Go. System to zwrot poleceń, ma na celu przyciągnięcie nowych graczy lub zachęcenie do powrotu tych, którzy już od jakiegoś czasu nie grają. We wpisie pokazujemy, jak taki system został zaimplementowany w Pokemon Go. Na początku chcielibyśmy Was uczulić bardzo ważny fakt. Udostępnianie kodu polecającego prawie na pewno nie przyniesie Wam oczekiwanych korzyści, chyba że udostępniacie go osobom, które znacie i wiecie, iż nie grały nigdy w Pokemon Go lub nie logowały się bardzo długo do gry. Dlaczego?
Konto osoby, która wpisuje kod polecający, musi spełniać jeden z dwóch warunków. Gracz nie logował się do gry od dziewięćdziesięciu dni lub dłużej. Jest to całkiem nowe konto. Żeby czerpać korzyści z nagród za e, zadanie, zadanie jakie wykona gracz wpisujący kod, musi go mieć w liście znajomych w grze. No raczej trudno się spodziewać, że na grupach, fanpage'ach poświęconych Pokemon Go znajdziecie osobę, która wybierze wasz kod i spełni któryś z powyższych warunków pierwszego punktu. Nie da się ukryć, że większy sukces osiągniecie sami, zakładając kolejne konto. Po wpisaniu kodu polecającego automatycznie wysyłane jest zaproszenie do znajomych, do osoby polecającej. Dopiero po zaakceptowaniu tego zaproszenia osoba referująca otrzyma pięćdziesiąt razy Stardust. Zaproszony dostanie sto pokebali do odebrania w profilu znajomego i w dolnej sekcji profilu znajomego pojawią się zadania do wykonania przez osobę, która wpisała kod, z nagrodami za ich ukończenie dla obu stron. Jak cały proces wygląda w praktyce? Zapraszający. Swój kod polecający znajdziecie po naciśnięciu na ikonę koperty z napisem Invite, która znajduje się w menu nad listą przyjaciół. Ciekawe, czy to już jest. No jest, Invite. Czyli coś takiego jest. Z poziomu tego menu możecie go skopiować w formie tekstowej lub udostępnić jako post w mediach społecznościowych. To tu widać opcje, jakie są. No, poniżej sekcji z kodem przeglądowo znajdziecie wszystkie zadania. Kurde, psy szczekają.
Jakiś problem masz? Chwila, zatrzymam, wejdę sobie do domu i nas. Poniżej sekcji z kodem mm, znajdziecie podglądowo wszystkie zadania, jakie może wykonać osoba, której udostępniliście kod polecający i dodaliście ją do znajomych. Jeśli ukończy konkretne mm, aktywności, to będziecie mogli zebrać te nagrody, wchodząc w jej profil na liście znajomych. Zadania znajdują się na dole pod statystykami aktywności gracza. Na tym wasz udział w procesie się kończy, bo sami nie możecie ukończyć żadnego z tych zadań. Ciekawe, czy ja też to mam widoczną tą listę zadań. Invite. A no są tu pod spodem. Mm. To nie jakie Pokemony są do zdobycia. To mnie ciekawi. Mm, ale pewnie tego nie wiadomo. Chociaż doczytam do końca artykułu, może tam coś dalej piszę. Zapraszany. Gracz, który wpisuje kod polecający, ma ku temu dwie możliwości. Gdy po raz pierwszy po ponad dziewięćdziesięciodniowej przerwie lub w ogóle uruchomi grę, zobaczy ekran, na którym będzie napisane Welcome you Pokemon Go Journey is about to begin. Have a referral code i tam jest opcja kontynuuj. Po kliknięciu na Have a referral code otworzy się ekran, gdzie można od razu wpisać kod polecający. Czyli chyba nie można kliknąć kontynuuj, bo mi się kojarzy, że mi się coś takiego wyświetliło, mimo że wchodzę do gry. To jakiś czas temu coś takiego chyba miałem i klikłem kontynuuj. Bo to wyglądało na przycisk, a to całe have a referent code.
Kurde, nie wiem. Nie, nie kojarzę, czy to na pewno było to. Jeśli gracz pominął ten etap, to może wpisać czyjś kod w tym samym miejscu, gdzie wy znaleźliście e, swój własny kod pod ikoną z napisem Invite e, ponad listą przyjaciół po wejściu w to menu gracz musi wybrać Have a Referent Code. Może miałem bez tego, bez możliwości wpisania kodu nawet. To nigdzie tu nie widzę. I oczywiście wpisać kod w okienku do tego przeznaczonym. Kurde, no nie wiem gdzie tu. Pod, pod ikoną, czyli tu pod tym powinno być, czyli nie mam tego. Z tego wynika. G P S-a mi wywaliło, nawet nie złapać nie mogę. Ech. Aha, siedemdziesiąt dwie godziny od czasu zalogowania się do gry jest na to, żeby wpisać ten kod. Osoba wpisująca kod również otrzyma nagrody za wykonanie zadań, ale będą one nieco inne niż dla polecającego i tutaj yy, i tu również tak samo można je odebrać, wchodząc w profil polecającego. Dodatkowo osoba zapraszana widzi w tym miejscu postępy wykonywanych przez siebie zadań. Hmm. Zadania ich nagrody oczywiście uległy zmianom od czasów testów w Australii. Nie ma już między innymi słynnego zadania na pięćdziesiąt Rare Candy za zdobycie przez wpisującego kod pięćdziesiąt Candy za chodzenie z Buddy. Na moment obecny nie mamy jeszcze pełnej wiedzy dotyczącej nagród w postaci Pokemonów z tych zadań, tak więc informacje te no, się dopiero pojawią, jak będą znane te nagrody w postaci Pokemonów, bo są obecnie nieznane, muszą je ludzie zdobyć, żeby były znane, więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, piszcie w komentarzach w skali od jeden do dziesięciu, jak wam się podobał filmik. No i sayonara.